Jedziemy z My Teamem. Garcarek Brabus AMG. Japonię lecimy. Tu proszę Państwa, jak widzicie, jest fajna sytuacja. 216 punktów, 48 punktów przewagi. Co prawda po Singapurze, znaczy podczas Singapuru robiłem sobie powtórkę. Flashbacka używałem.
To have a think about our profit margin and what areas of the operation benefit from that.
Nic prawdopodobnie nie zrobimy przed Japonią, bo jest za mało czasu, ale jak widzicie, w osiągach zespołu Garcarek z Red Bullem jest jakby na równi. Ma nam przyjść jeszcze pakiet Aero, ale to chyba po Japonii. Tutaj jeżdżę na profesjonalnym symulatorze. Rig Thrustmaster, pewnie jakiś T300, monitor 60 Hz, fotel Next Level Racing i P-Wordy ten z load cellem Thrustmastera. Ale będzie ulepszenie tego. I zobaczcie teraz, jak symulator nasz wygląda. Z siłownikami. Mamy siłowniki, symulator ruchu, 3 monitory, dalej 60 Hz, no ale 3 monitory. Mamy SimiCube'a teraz. <laughs> Baza SimiCube. Kierownica Asher. No ten sprzęcik kosztuje swoje. <laughs> Ulala.
That's it. Practice is officially over.
Oj, oj, oj.
Until next time, goodbye.
Ale tutaj straty są, kurde. Będzie ciężko. Cholera, Senna jest szybszy ode mnie o ponad pół sekundy. A do Hamiltona to już w ogóle jest strata. Się zrobiła. No rzuca, rzuca. Cisnę. Tylko pół sekundy od Raikkonena, to nie wygląda dobrze. No nie wygląda to dobrze. Nie mam tempa tutaj na Suzuce w porównaniu do botów. 25,3. 30 lepiej niż FP2. Cholera. Boty są tu piekielnie mocne. 24-100 Verstappen, 24-4 Senna. Mamy 25,3 90 straty do Verstappena. Do Senny.
O! 24 990, pół sekundy do Senny. 24-0 Perez. Ale tu boty są piekielnie szybkie. Ula la la la. Zobaczymy, co będzie w Q2. <laughs> No na razie jestem na 12 miejscu. Shit. Zrypałem. Zrypał. Eski. Uff. Aj, to było słabe okrążenie. 11, kurde. Aj. Nie było dobre okrążenie. 11? 11. No ale nie, no 10 bym nie zrobił. No jakbym złożył okrążenie, to tak, bo w eskach dużo straciłem.
Cholera, ale tu boty są mocne.
Okay, best place ever.
True, so that's why I don't think I should change units, because it's P11. No, boty są tu piekielnie mocne.
No, definitely no change.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Zobaczmy jaki grid, może ktoś kary będzie miał.
Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Tak, Perez z karą chyba. To pytanie, ile pozycji?
Looking down the rest of the grid, we have Perez, Hamilton, Lando Norris and Ricciardo, Leclerc, Gasly, the Duke and Sebastian Vettel, Ocon, Stroll, Antonio Giovinazzi and Russell, Latifi, Sainz, they've taken a grid penalty, Kimi Raikkonen and Mick Schumacher, Mazepin, Tsunoda, Fernando Alonso and Ayrton Senna rounds off the grid.
Nie, Perez nie, myślałem. Czyli Perez miał P2, P3 w kolach. Senna z karą. P9 mamy. Dwie pozycje do góry. Sainz z karą. Schumacher. No nie mów, że... Ja pierdzielę.
That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race.
Senna. O lol. Dobra, lecimy widzowie z P9 na medach. Wszyscy są na softach. Zobaczymy, co to będzie.
Keep an eye on the lights. The start sequence.
Tu ta flaga. O! Kraksy doszło. Do kraksy doszło, widzowie. Stroll chyba z Oconem. Powtórka po wyścigu, przypomnieć oczywiście. To Seb. Okej. Pewnie z Alonso, nie z Oconem. No, to z... Wiesz, bo pierwsza myśl, jak widzisz Aston Martina w piachu, no to myślisz, że Stroll, nie? Dobra, trzeba go
Are you okay? That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals.
O, za dużo gazu. No nie.
F.
Dobra, mogę dać flashbacka, ale po prostu nie dokończę tego wyścigu. Zrobimy to w ten sposób. Po prostu zobaczmy, co się stanie w tym wyścigu. Potem się wycofam. Tak zrobimy. A tutaj na overtake'u wyłączymy. Teraz z tym Gasly trzeba coś zrobić w końcu. Za daleko.
We're slowly gaining on the car in front. Try to keep this momentum.
Easy. Pytanie, czy będziemy mieć tempo, żeby gonić McLareny.
You're the fastest on track now.
Okay, that was plus DRS. That was with DRS. What tires they're pitting?
We're approaching the pit window.
Hard, hard, hard for them.
You'll be on the hards.
Okay.
Currently Leclerc is undercutting us.
Tak, Kamil. Leclerc? Leclerc, yeah.
Yeah, but Gasly is in traffic.
Okay. Is Leclerc ahead of Gasly?
Yep.
Okay, doesn't matter. I'll have tire advantage later.
The gap to the car ahead is 4.5 seconds.
Perez staying out. Verstappen mediums.
The pace is still very good.
Okay. Struggling a lot now.
Box, box. It's the good time now.
We've been informed of an incident which has resulted
Yes!
Perfect.
in lots of loose debris on the track. The safety car is being deployed. Check your MFD for a new strategy option.
Check if it's on hard. Okay.
Ja wszystko pamiętam.
Complete, go now. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Yes! Just in front of Hamilton.
Green flag, green flag, we're racing again.
Mamy Pereza. Pytanie, jak szybko boty odjadą. Bo już robią koncert. No ta. Wyjeżdżasz tu szeroko, tracisz na tym czas.
You've been awarded a time penalty for that last incident.
O Boże. O kuźwa. Ja mam jakieś uszkodzenia?
Tyre condition is still looking good. Repeat that. There's interference. Our gap to the car in front is 3.2 seconds.
Ty, no przód nie klei kompletnie. Chyba są jakieś uszkodzenia skrzydła.
There's static over the radio. Say again. No tyre concerns at the moment.
Tam
Just focus on the driving.
kompletny przód nie ma gripa. Do I have a damage, Tommy? Yes.
I can't see no damage,
Okay, there is no damage.
Okay, the stewards have now enabled DRS.
but I can't see the side pods in the telemetry.
DRS is now online.
Okay, side pod damage. I have completely no front grip. No grip at all.
No, przód nie wyrabia kompletnie. Fuck. Box mi nic nie da. Mam po prostu uszkodzony bolid. Aha. Wyprzedzanie poza torem. Panie Leclerc. Fuck. Straciłem na wyjeździe 2 sekundy, gra daje mi karę.
Okay, gap ahead is 1.5 seconds.
Come on!
Illegal maneuver, cede that position or will receive a penalty.
No gra mi daje karę za to, no. Jedź, Senna, jedź! No odpuścił, co on robi? Ja jeszcze ich zrobię.
Cut the corner in a straight.
Yes, I know. Interesting, isn't it? Jedź, Senna! Jedź, Ayrton. Ja się zajmę Strollem. Latifi 10. Goń tam Ayrton Sainza.
I tak mieliśmy się wycofać.
The gap behind us is 2.2 seconds.
Już myślałem, że takim driftem polecę. Dobra, robimy DNF-a. O! Dobra. <laughs>
What happened? Let me know you're okay.
Mam nadzieję, że Senna wyprzedził Sainza w końcówce.
So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
Tak, wyprzedził Sainza, super.
Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader.
Dobrze, Ayrton, z 22.
After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Okej, Krzu.
My driver of the day was Ayrton Senna.
Kurde, no strategia była dobra, wszystko było dobre. Ale zawodnik zawiódł. Uuu, za dużo tarki, Seb. Aj, aj, aj. Ależ on tu poszedł. Czekajcie, to oko będzie. Ocon to samo, ty! <laughs> Chłopy, co synchronicznie polecieli.